I wizja.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Witam Was w kolejnym programie Telezakupów Mango. Dziś przed Wami mamy tak zwany kuchenny scyzoryk. A co to jest? Czym jest kuchenny scyzoryk? Wiele osób pyta, wszyscy pytają, kuchenny scyzoryk? Co? To niemożliwe, coś takiego nie istnieje. Wtedy wchodzę ja i mówię bam, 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 bam. Jest to kuchenny scyzoryk, czyli widelec, nóż i łyżka. A do czego może służyć, drodzy Państwo? Na przykład do płatków. Proszę bardzo.
Ale to czekaj, to ja na chuj ci tam nóż. A, że kroisz? Aha, tej dojebane! Bo niektórzy tak kroją i tak widelcem, tak jak jedzą jednym.
No tak.
Genialne.
Właśnie. Odkąd mam kuchenny scyzoryk, moje życie stało się dużo łatwiejsze. Ostatnio nie miałem czym zjeść chrupek, a więc miałem łyżkę. Gdy miałem mięso i ziemniaczki, miałem widelec.